Mamo i tato, wszystko gra. Widzę was wciąż w moich snach. Kim chcę być, o to pytacie mnie. I myślę, że to już dobrze wiem. Ja chciałbym być sławny. Chcę blisko słońca sobie żyć. W tej drodze nie przeszkodzi mi nic. Spakowane torby na drogę już mam. Kiedyś dojdę tam. Bo ja chciałbym być sławny. Na, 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 na. Na, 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 na. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny. Ja chcę sławny być, chcę sławny być, ja chciałbym być sławny.
Wyspa totalnej porażki.
Ostatnio na wyspie totalnej porażki. Uczestnicy mieli za zadanie zbudować trebusz i wystrzelić losowy przedmiot jak najdalej. Następnie odbyły się zawody wodne, na których zawodnicy musieli zbudować tratwy i między sobą rywalizować, zdobywając tratwy przeciwnika. Kolejnym zadaniem było rywalizowanie na wysoko zawieszonej linie. Celem było zepchnięcie przeciwnika. Wygrał zawodnik z zaznaczonym kolorem pomarańczowym.
Ogółem będziemy zbierali ich potem z gleby, więc dzwoń po karetkę.
No niby wisisz, no nie wiem.
Zróbmy drugą rundę.
Odbyły się także bardzo wyrównane i uczciwie dobrane walki w boksie. Jak możecie zauważyć, zawodnicy są dobrani identycznie.
Plebs nie kadra! Nie chowaj się, zajączku!
Następnie zawody saneczkarskie. I tradycyjne pieczenie pianek, na którym odbyło się głosowanie na zawodnika, który ma opuścić wyspę. A oto przykłady wygłosowanych zawodników i ich kar.